Witam was wszystkich bardzo serdecznie w waszej ulubionej grze przeglądarkowej, czyli Shakes and Fidget, a z tej strony Kapitan Bladii. Standardowo link do gry znajduje się w opisie. To tak, pewnie sam początek już wam się rzuca w oczy, że nie posiadam żadnych praktycznie grzybków, to znaczy grzybków posiadam bardzo mało. Tak, posiadam bardzo mało grzybków, wręcz wszystko przerąbałem na różne głupoty i zaraz wam opowiem, dlaczego mam tak mało grzybków, jak to właściwie się wydarzyło, ale zanim do tego dojdziemy, opowiem wam, co się działo od ostatniego razu, gdyż nauczyłem się kolejnych ważnych rzeczy o grze Shakes and Fidget. Pierwsze, to może zacznijmy od naszej postaci. Jeśli najadę na klaser, zobaczcie, że mam premię do PD 72%. Otóż tak, od ostatniego razu troszeczkę sobie postanowiłem podekspić klaser i w ogóle jak ja to robiłem? Robiłem to dosyć nietypowo, gdyż wchodziłem sobie na przykład tutaj w wojownika i generalnie patrzyłem, czego nie mam. Co nie? I na przykład tutaj widziałem, że w tłuku nie mam na przykład jakichś tam dwóch broni. Nadal nie zrobiłem tego jakby na 100%, aczkolwiek zrobiłem to w bardzo dużej mierze i po prostu widząc, że na przykład nie mam jakiegoś takiego tłuku danego koloru, wchodziłem sobie do sali chwały, wyszukiwałem graczy na, nie wiem, jakimś 80 tysięcy, czasami mniej, więcej i po prostu sobie tak pomału leciałem w górę i po prostu szukałem, aż znajdę osobę, która ta broń posiada i w ten sposób coraz bardziej zdobywałem wyższy poziom procento klasera, ale przez to też wydałem na to mnóstwo grzybków, bo nie chciałem czekać za bardzo na ten czas oczekiwania byłby stanowczo za długi, dlatego używałem grzybki, żeby po prostu atakować tych graczy dosyć szybko. Ale dzięki temu udało mi się klasę rozwinąć aż na 72%. Jest to naprawdę bardzo ładny wynik. I w tej chwili mam wojownika na 78%, maga na 81% i zwiadowcę na procent 80%. I w dużej mierze bardzo dużo rzeczy tu podkrywałem, ale jak widać nadal mam braki i jak kiedyś będę miał znowu bardzo dużo grzybków, to prawdopodobnie pójdziemy na kolejne misje zdobywcze. Tak, jest tutaj też dużo tych epickich rzeczy, niestety do epickich rzeczy nie mam aż takiej pamięci. Tak czy siak są takie rzeczy. Być może na jakiejś stronie jest cały klaser rozpisany i wtedy można byłoby go znaleźć, na podstawie tego szukać właśnie tych rzeczy, których nie posiadam, aczkolwiek póki co mi się nie chce. W każdym razie tak właśnie robiłem i to jak najbardziej jest legalny sposób, bo sobie nie używałem żadnych programów, nie używałem niczego, po prostu na pamięć zapamiętywałem, czego nie mam i szukałem w sali chwali ludzi, którzy to posiadają i w ten sposób udało mi się klaser postaci wbić aż na 72%. No dobra, to tak, w kwestii postaci tyle. Jak widzicie, mam też 160 poziom, to wam za chwilę opowiem, jak ja uzyskałem tak wysoki poziom, ale zanim jeszcze zaczniemy, przywitam się z moją gildią. Eloszka.
Eloszka. Nagrywam teraz. Pozdrówcie YouTube. No, teraz wszyscy pozdrowią YouTube. To tak, generalnie jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udało mi się odblokować wieżę. I w ten sposób udało mi się też odblokować moich towarzyszy. A dobra, może zanim do tego jeszcze przejdziemy, to tak. A propos mojego uzbrojenia, okazało się, że nie do końca dobrze robiłem, jakby uzbrajając się w to, co się uzbrajałem. Ponieważ poszedłem sobie na ranking i poszedłem zobaczyć, jak wyglądają statystyki takich pierwszych osób, którzy tutaj siedzą. Zauważyłem, że praktycznie wszystkie przedmioty, które osoby te posiadają, oprócz przeważnie broni, z którą walczą, no czasami jednak też, ale generalnie wychodzi na to, że chyba łącznie z bronią. W każdym razie zauważyłem, że przeważnie jest tak, że to są same artefakty i są to przeważnie od razu trzy różne statystyki, co nie? Czyli inteligencja, wytrzymałość, szczęście w moim przypadku, w przypadku maga. I praktycznie wszędzie były te artefakty. U mnie ta sytuacja była troszkę inna. Ja na przykład posiadałem sobie o taki oto klucz przykładowo, który po prostu dawał mi boosta tylko do inteligencji. I dzisiaj jest niedziela, wczoraj była sobota, wczoraj w sobotę siedziałem sobie bardzo długo przy Shakes and Fidget i po prostu... A to też o tym za chwilę wspomnę. Dobra, bo tak skaczę z tematu na temat. No i właśnie, więc postanowiłem sobie zmienić wszystkie moje przedmioty na artefakty, oczywiście oprócz tej broni, którą walczę, to nie jakby uważam, że to nie jest takie ważne. Ta broń jest naprawdę dobra, tu mam troszeczkę lepszą, aczkolwiek i mam nawet fajny klejnot, więc właściwie mógłbym teraz tą broń zamienić na troszeczkę lepszą i chyba to za chwilę zrobimy, ale mam też buty lepsze. No i nie, to jest gorsze, to jest po prostu do wrzucenia do kibelka. Tak czy siak zamieniłem wszystkie moje itemki na artefakty, które mają generalnie boost do moich statystyk i to była świetna decyzja, powinienem zrobić to już dawno i takie rzeczy, które mają boost do jednej statystyki, już dawno powinienem wywalić. I jak ja to zrobiłem? Otóż czasami jest coś takiego jak epicki weekend i podczas epickiego weekendu mamy naprawdę bardzo duży procent szans, że wypadnie coś epickiego, więc specjalnie z tego powodu, co ja zrobiłem? Specjalnie z tego powodu siedziałem w zbrojowni i cały czas mijając tutaj nowy towar, szukałem po prostu epickich rzeczy. Nawet tutaj teraz, kiedy wchodzę pierwszy raz na zbrojownię, widzę już, że są upiornie bandaże Ozyrysa, które są lepsze o wiele od tego, co aktualnie posiadam. Zobaczcie, są dużo lepsze. Są co prawda drogie i bardzo często wymagają zainwestowania w grzybków, ale w moim przypadku, że miałem tych grzybków bardzo dużo, to dla mnie to nie był problem. Inwestowałem w różne artefakty i dzięki temu cały mój ekwipunek stał się artefaktami. I to też pozwoliło mi pokonać kolejne bardzo wymagające lochy, jakim jest twierdza posępnego czerepu.
Oprócz tego jeden poziom Cyrka Grozy, a dodatkowo kolejne poziomy na Tornadzie. Naprawdę w ciągu bardzo krótkiej chwili wbiłem naprawdę ogromny level. Przegoniłem nawet Dionizosa przez chwilę, ale potem chyba zauważył, że go przegoniłem i nagle wbił kolejne 15 poziomów. Peszek. Tak czy siak, ja w jednym momencie wbiłem około 15 poziomów i przegoniłem Dionizosa, miałem 160, on miał wtedy 159. Tak czy siak, dzięki temu prostemu trikowi, że tak się ulepszyłem, bardzo poszedłem do przodu, pokonałem dużo, dużo tych lochów i wyszedłem dużo naprzód. I tutaj też taka ciekawostka, że pokonałem nawet 3 lochy z, czy tam 2, no 3 lochy z Krainy Grozy, to chyba w sumie 2 pokonałem, więc też jest fajnie, gdyż moi pomocnicy też zostali już tam w jakimś stopniu uzbrojeni. Nie wszyscy są uzbrojeni tak, jakbym tego chciał, nie wszyscy posiadają też klejnoty, bo wyrabianie slotów na klejnot jest jednak drogie. Niemniej naprawdę dużo moich tutaj pomocników, jak zresztą sami widzicie, jest naprawdę dobrze uzbrojonych i się trzymają całkiem nieźle. Niektóre są przedmioty, które im dałem teraz, są typowo dla nich, więc są naprawdę pro. Jednak nie wszystkie, ale nadal nad tym pracujemy i pomału też tutaj wbijam im level. Niestety wbijanie levela okazało się, że jest dosyć drogawe. Tak czy siak pomału do przodu. No i w ten sposób pokonaliśmy właśnie aż 3 poziomy, czy tam 2 poziomy w zbezczeszczonych katakumbach. Może spróbujmy pokonać kolejny poziom z moją ekipą, zobaczymy, jak im pójdzie. Oj, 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 coś czuję, że ciężko. Ja tutaj chyba największą robotę generalnie robię. Następną walkę, widzicie? Oni jako drużyna robi naprawdę mało. Ja tak naprawdę dopiero tu wkraczam i robię robotę. No niestety krytyka dostałem, więc tym razem nie poszło mi. Wygrać z takim zombiakiem nie jest łatwo, z całą pewnością. Dlatego nie będziemy na siłę próbować, bo mam mało grzybków, więc po prostu dzisiaj zamierzam oszczędzać. No i to w kwestii mojego rozwinięcia się, więc sami widzicie, rozwinąłem się naprawdę na potężnego skurczysyna, co nie, 72 tutaj klaser bardzo wysoko. I zmieniłem całkowicie wyposażenie i nadal, jeszcze jest dzisiaj niedziela, być może uda mi się wyhaczyć coś naprawdę fajnego i zmienić wyposażenie na jeszcze lepsze. Dobra, chodźmy do karczmy, weźmy sobie jakieś misje, żeby tutaj nic się takiego złego nie wydarzyło. Nie wiem, czy wam o tym mówiłem, ale popełniłem jeden błąd. Przez przypadek myślałem, że kibelek został już dzisiejszego dnia, coś zostało do niego wrzucone, więc zamiast artefaktów wrzuciłem zwykłą rzecz i dlatego mam taki teraz nierówny wynik 175 zamiast 100 czy 200 to mam 175, bo się pomyliłem. Mówi się trudno. Niemniej kibelek jest już na aurze czwartej, cały czas się nam tu elegancko rozwija. To tak, chodźmy do areny, zaatakujmy tutaj jakiegoś typiarza, dawaj tego, ma niski poziom, bez problemu go niszczymy. Niestety, niestety nic nowego nie miał. Dobra, to teraz może porozmawiajmy jeszcze chwilę o pupilach, bo to też jest w ogóle ciekawa sprawa, gdyż według poradników, jak zresztą pamiętacie, jest coś takiego, że bardzo szybkim sposobem, żeby w mrok zrobić, jest z zębika przeskoczyć na toperza i toperzem pokonać już tego najsilniejszego potwora. Ale z tego, co przeczytałem, jest to już takie bardzo hardkorowe. Naprawdę jest to hardcore i nawet dla grzybiarzy może to być naprawdę trudne. Dlatego stwierdziłem, że zrobiłem tą drugą opcję dla grzybiarzy, która tam była. Musiałbym wejść na stronę, żeby wam to pokazać, ale generalnie ta druga opcja polega na tym, żeby przerzucić się z zębika na kiciura i z kiciurem pokonać Lirarysia. I jak już tego Lirarysia będziemy mieli, to prawdopodobnie już z dużo łatwiejszą mocą pokonamy już finałowego bossa. Tak więc, z zębikiem, tutaj też jeden błąd zrobiłem, to zaraz wam powiem, bo generalnie w piątek Zębik miał 43 level. Kiciura można zdobyć w piątkową noc, więc kurczę, po prostu bardzo zależało mi, żeby ten zębikiem załatwić tego kiciura. I wyobraźcie sobie, że zanim mi się to udało, to wydałem z jakieś 300 grzybków. 300 grzybków wydałem, żeby pokonać tego rąbanego kiciura, bo chciałem go mieć już w ten piątek, nie chciało mi się czekać tydzień, tylko po to, żeby go zdobyć. Zdobyłem go. A wiecie, co potem zrobiłem? A potem przez przypadek w sobotę zainwestowałem jeszcze trzy jagódki dałem Zębikowi. Mimo tego, że on już na 43 poziomie pokonał kiciura, zmarnowałem trzy przyprawy, trzy te jagodki zmarnowałem jeszcze na Zębika, zamiast już inwestować w kiciura. Jestem zły? To jest podobny błąd, jaki popełniłem w przypadku z wody, gdzie zainwestowałem przez przypadek jedną wiśnię, śliwkę w złotka. No niestety, czasami ludzie popełniają błędy i to jest mój duży minus. Aczkolwiek największy błąd, jaki w ogóle popełniłem w trakcie tej rozgrywki, to jest twierdza, która aktualnie stanowi dla mnie naprawdę bardzo duży kłopot. Dlaczego twierdza stanowi dla mnie bardzo duży kłopot? Zaraz wam to zobrazuję. W ogóle teraz się coś wybudowało, koszary się wybudowały, więc wybudujmy sobie ludzi. Dlaczego twierdza jest dla mnie teraz bardzo dużym takim niefajnym kłopotem? Gdyż w sali jestem tutaj, w sali chwały jestem na 1659 poziomie i mniej więcej stoję w miejscu. Bardzo ciężko mi stąd wyjść. Dlaczego mi ciężko wyjść? Dlatego, że po prostu bardzo dużo osób mnie atakuje i na przykład jeśli w przypadku AB'ego, który tam jest, zaraz wam pokażę, który jest AB w twierdzy, bo AB w twierdzy jest bardzo nisko. AB jest 388. Na tym poziomie on nie ma w ogóle rozwiniętej tutaj gospodarki pod względem wieży magów, tutaj łuczników, aczkolwiek wszyscy tam mają tak samo. To znaczy on po prostu atakuje sobie po kolei wszystkich i za pomocą jednej jednostki, tak jak kiedyś wam tłumaczyłem, oni się wymieniają surowcami, wszyscy są zadowoleni. W moim przypadku, będąc tym 1600 rankingowym, niestety bardzo dużo osób, które mnie atakują, są, no nie oszukujmy się, oni nie są tacy nastawieni właśnie na ten rodzaj wymiany i atakują mnie, no ten akurat fajny był, bo ten akurat tak jak ja chciałem.
Ale teraz tak mega, bardzo mega abstrahując, to niestety większość, nie pokażę wam, bo nie mam już żołnierzy. Większość osób, które po prostu mnie atakują, mają dużą obronę, więc ja nie mogę zrobić szybkiego kontrataku. Przez to, że nie mogę zrobić szybkiego kontrataku, przez to jest taka sytuacja, że cały czas dużo osób mnie atakuje i ja cały czas w tym rankingu stoję na tym samym poziomie, a nie mogę zdobyć gdzieś tam wyżej wskoczyć, bo oni mnie atakują, ja atakuję tylko garstkę i cały czas stoję w miejscu. I to jest problematyczne, bo przez to nie zdobywam tyle surowców, ile zdobywać bym chciał. Spróbuję się stąd wydostać jakoś, ale coś czuję, że to będzie ciężka i długa droga. I teraz możemy też coś wybudować. Pomału się zastanawiam, czy kopalnię klejnotów nie wybudować. Na 10. poziomie, jakbyśmy mieli kopalnię klejnotów, będziemy mogli wtedy odblokować serce podziemi i będziemy mogli wtedy zacząć rozwijać podziemie, co jest fajną alternatywą. I zastanawiam się, czy tak zrobić. Zastanawiam się, czy tak zrobić. Nie wiem, czy to już jest ten moment. 10. poziom klejnotów to jest wysoki poziom i wtedy klejnoty będziemy naprawdę bardzo powoli wydobywać.
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
Jednak większość moich towarzyszy już ma zainwestowane już te punkty. I teraz to jest taki troszeczkę, wiecie, dylemacik, co z tym zrobić. Wydaje mi się, że chyba niedługo kopalnię klejnotów rozwiniemy, żeby tylko po to, żeby odblokować te podziemia. Może i będziemy dłużej diamenty wydobywać, ale i tak diamentów już mamy sporo. No trudno, najwyżej będziemy czekać. Tak mi się wydaje, że chyba pora najwyższa, ale może zanim jeszcze to zrobimy, to nie wiem, zainwestujmy sobie w tą książkę, bo ona jest raptem na 4. poziomie, więc czemu nie? 2 godziny, raz, dwa i będzie po problemie. No dobra, i jeszcze zobaczmy, jak tutaj, czy ktokolwiek tutaj odpisał nam. Tak, siema, siema, Cloud napisał, Kryptonim napisał, Snacksio, Kryptonim, a jednak nie, bo teraz znalazłem ostatni, bla bla bla, pozdro. AB, procenty zmień w opisie. Dobra, zaraz to tym się zajmiemy. No tutaj macie od wszystkich pozdrowionka. Na razie cały czas góruje Cloud, po prostu no nie da się dogonić, cały czas ostro ciśnie. Jak ja po prostu wbijam ostro level, tak on tak samo wbija ostro level i Jonizos, co ciekawe, tak samo. AB już ma 89 level, a reszta tutaj, tak jak widzicie, coraz więcej osób ma ten 99 level, dzięki temu coraz więcej osób może atakować portal gildii. I tu jeszcze taka fajna ciekawostka, że ulepszenia mam już na takim poziomie, wygląda to całkiem fajnie, elegancko, naprawdę gildia nam się coraz bardziej rozwija. Już taki nowy był przepis, że tam ludzie musieli do 55 poziomu wbić jakoś level czy coś, generalnie cały czas ten gildia jakby nam rośnie w siłę. I rankingowo jesteśmy naprawdę wysoko, bo jesteśmy na 43 miejscu, więc jest naprawdę fajnie. Jestem jedynie w graczach bardzo wysoko, w twierdzy no to jest tragedia, a podziemia no to... No cóż, no nie mam podziemi póki co, więc nie ma co tutaj z tym sobie porównywać. Dobra, to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Albo wiecie co? Dobra, chodźmy jeszcze może ostatecznie na lochy. W sumie może spróbujmy coś zrobić, pomimo tego, że mamy mało grzybków.
No dobra. Wiecie, albo nie, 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 inaczej zrobimy. Kurde, co by tu wymienić? Dobra, to mam ochotę wymienić, to jest bardzo dużo mi to da. Tak więc chodźmy sobie do zbrojowni. Wydajmy te 25 grzybków, żeby zainwestować w slot. Podmieńmy to. Wsadźmy teraz ten slot. Zobaczcie, jak teraz to dużo dało, to brało, naprawdę dużo dało, widzicie? Jak się obrażenia zmieniły. Dobra, dużo, dużo większe obrażenia dajemy. Teraz idziemy do lochów, spróbujemy przejść kolejny cyrk grozy. Może to być trudne, ale to by było bardzo dużo expa by nam dało. Ojej, oj, chyba nie dam rady. Ten chyba już jest za dużym twardzielem. Tak, wydaje mi się ewidentnie, że ten jest to już za duży twardziel. Okej, mam jeszcze pewną alternatywę w postaci tornada. Spróbujmy. Ale tornado też już ma dużych twardzieli. Ja tutaj już widzicie, to już nie jest łatwy poziom. Ale udało nam się. Pokonaliśmy jednego typiarza w tornadzie. Bardzo się z tego powodu cieszę. I może spróbuję pokonać jeszcze jeden poziom właśnie z naszą ekipą. Może się jednak uda, a może się jednak nie uda. Dobra, chyba jest to jednak za silne, a mam za mało grzybków, żeby tak szastać. Dobra, i tym pozytywnym akcentem, takim bardziej odcinkiem informacyjnym, gdzie wam pokazałem, jakie błędy porobiłem oraz jak się rozwijam oraz też jakie poprawki, jakie błędy robiłem wcześniej i po prostu uczę, cały czas wam pokazuję po prostu, jak grać, żeby po prostu grać coraz lepiej. I zobaczcie, i teraz praktycznie wszystkie, jeszcze wracając do tej kwestii artefaktów, zobaczcie, wszystkie rzeczy mam artefaktami wytegowane, mam epicki tydzień, jak dobrze pójdzie, to jeszcze sobie coś fajnego kupimy, jeszcze jakieś dodatkowe ulepszenia, tak czy siak na duży plus, grzybków mam mało, no cóż, może niedługo będę miał ich trochę więcej, a póki co z wami się żegnam, link do gry znajduje się w opisie, no i co dużo mówić, elo elo!